Witam was bardzo serdecznie.
Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's get to work.
Dzisiaj będziemy grali sobie w Job Simulator, ale przeszedłem to wszystko. Tak wiem, wciągnęła mnie ta gra. Będziemy oczywiście to przechodzić wszystko od nowa, ale na początku... Oj. Weźmiemy sobie tryb dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Are you a fan?
Hello, human. You work the nine to five, but are you ready for infinite overtime?
O, będziemy sobie pracowali dwadzieścia cztery na dobę. Infinity Time. No i co? Będziemy sobie w sklepie być i sprzedawać rzeczy. Lecimy! Jesteśmy! Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Bierzemy klienta i lecimy! Kamery trzeba sobie włączyć. Damy parówy, aby się grzały. O!
My bot friend just broke up with me.
O!
I need some items to cheer me up.
<laughs> Akurat dałem.
I need in a bag.
Hot dog.
Weź się przypnij, proszę. Akurat dałem <laughs> parówy i hot dog. No to co za zbieg okoliczności. Dobra, oczywiście przygotujemy musztardę. O kurna, dobra tam. Spalona też dobra. Dzieci, dzieci z Afryki by to wszystko zjadły. Dobra, robimy. Proszę bardzo. Dzieci z Afryki by to wszystko zjadły.
I need but like a
Chips.
Nie narzekaj.
really big one.
O Jezu.
Like huge.
Nie no, że chipsy to jeszcze największe, jakie tylko możesz. Nie chcę ci! Proszę, ty darmo zjadł. W sumie nie darmo zjadłem.
If you don't accept this coupon, I'm going to need to see your manager.
I jeszcze kup.
Scan it for me?
Raz, dwa, trzy. O! Ho, ho, ho. Daj pieniądze.
I'm happy to provide you with compensation.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję.
This physical exchange of goods was
A chipsy?
Convenient.
Biedaku. Ho! O nie, moja musztarda. <laughs> Pojawiła się. Dobra, lecimy następny. A ty co się... O, nie trafiłem. Co dla pana?
I need to participate in the consumerism process.
O, jednak pani.
I don't need anything, but I'll buy
Burrito.
Okej.
anyway.
Burrito dla pana lub pani, nie wiem, czy, nie wiem kim ty kurna jesteś, ale proszę. Coś jeszcze?
Hook me up with...
Slushy.
Slashy, slashy, od slashy się, od slashy się w głowie balasi. <laughs> Ale w ogóle widzu, jeżeli tu dotrwałeś, znaczy, że lubisz oglądać moje filmy. Czyli możesz dać mi subskrybencję, bo do końca roku chciałbym wbić to. Przepraszam, do końca roku chciałbym wbić tysiąc subskrypcji. Jeżeli chcesz mi pomóc, to daj subskrybencję. Gramy dalej. Oj, wkładamy. O, puh, no i cena. Jezu, tysiąc coś na osobę. O.
That seems like an appropriate price.
O, pieniążki tutaj dajemy. Zamykamy kasę.
Thanks, human. My boss will love these.
Love, love, love. Dobra, kamery są, nie ma włamywaczy, można grać. Dobrze, a więc to będzie nasz ostatni klient, bo po prostu nie chcę, aby był za długi film. No to lecimy! Ostatni klient, zapraszam, aż doniczkę rozbiję na to... Oj, nie! Nie!
Human, I was so worried you'd be closed, but I heard you never stop jobbing. I think I bought this while in sleep mode.
Apple.
Can I get a refund?
Mam złe wspomnienia z tym telefonem. Jezu, jak ja przechodziłem tą grę, gość cały czas gadał na tym telefonie. A! Mam ci jeszcze pieniądze za to zgniłe jabłko dać? No rozumiem, że należą ci się, ale... Zrobimy taki myk. O, pani ma coś na czole.
I'll use this money to make my dreams come true.
O! Am, am. Do widzenia. A więc tak.
Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's get to work.
Przymknij się. Przymknij się. A więc tak. To jest koniec na dzisiaj. Tutaj mam jeszcze mody. W przyszłym odcinku będę korzystał z modów. I w następnym odcinku będziemy mechanikiem, a w innych, a w innych odcinkach będziemy po prostu wszystkim. Więc co, zostaw subika, lajka, widzimy się do następnego.